Hej, dzień dobry, witajcie serdecznie w nowym filmiku i będziemy sobie dzisiaj, jak widzicie po tytule, robić kreskę. Powiem Wam dzisiaj w bardzo prosty sposób, myślę dla dosłownie każdego. Pokażę Wam, jak zrobić kreskę na górnej powiece, kreskę linerem. Wiem, że to jest jakby dla Was największa trudność w makijażu oprócz klejenia kępek rzęs. Także zapraszam Was serdecznie, jeśli taki temat Was interesuje i jeśli dalej nie potraficie zrobić tej kreski, to oczywiście powiem Wam, dlaczego dalej jej nie umiecie i mam nadzieję, że dzisiaj się ze mną jej nauczycie. Zapraszam. Kreska to jest chyba najbardziej znienawidzona część makijażu przez wszystkich tych, którzy sobie z nią nie radzą. Oczywiście jakby osoba, która maluje tylko siebie, to ma ułatwione zadanie, maluje tylko siebie i jakby ma tylko jedno oko do malowania, jeden kształt. W momencie, kiedy na przykład jesteście wizażystkami, w momencie, gdy jesteście wizażystkami, to jednak ta sprawa się komplikuje i jakby kreska, mimo że jest dla wszystkich, to nie jest dla wszystkich. Przede wszystkim nie jest dla osób, które mają bardzo opadającą powiekę. Bardzo mam na myśli powiekę, która po prostu dosłownie nam leży, czyli ta jakby skóra leży nam zupełnie na naszej powiece ruchomej i całkowicie tą powiekę zasłania. I tu jakby kreskę, no niestety trzeba sobie odpuścić, bo niestety ta kreska będzie wyglądała tylko gorzej na oku. Ona będzie to oko optycznie jakby ściągała w dół, nie będzie go unosiła, więc jakby osoby, które mają bardzo opadającą powiekę, to niestety przykro mi, kreska nie jest dla Was. Dla wszystkich innych osób, które mają powiekę opadającą delikatnie, tak jak na przykład ja, przy czym mam bardziej opadającą prawe oko niż lewe, co jest po prostu normalne, nie jesteśmy symetryczni, to oczywiście kreskę można robić i są też pewne sposoby, dzięki czemu ta kreska, mimo że powieka troszkę opada, jest nadal widoczna i zachowuje kształt oka i o tym Wam też dzisiaj opowiem. Zacznę może od tego, że zrobię sobie taki delikatny makijaż oka, bo uwierzcie mi, makijaż cieniami nam tą kreskę też ułatwi rysowanie i pokażę Wam zaraz, co mam na myśli i jak możecie sobie cieniem ułatwić malowanie kreski, także bierzemy się do roboty. I zrobię sobie najpierw oczywiście jedno oko i potem już poza kamerą zrobię sobie drugie. Ja zawsze jako bazę pod cień używam korektora. Jeśli mnie oglądacie, to dobrze o tym wiecie, że korektor to jest u mnie najlepsza baza, najlepiej się on u mnie sprawdza. I zobaczcie, że nałożyłam go dość daleko, aż praktycznie dotąd, bo to również ma znaczenie. Teraz pędzelkiem syntetycznym sobie to wszystko rozetrę, tak aby nie było żadnych plam, żadnych prześwitów, ani po prostu różnych niespodzianek. Powieka musi być gładka, właściwie całkiem przykryta. Tak najlepiej zobaczycie po prostu efekt waszego makijażu. I tak sobie zobaczcie, ciapię, troszkę wbijam ten korektor i od razu go rozcieram, rozprowadzam, żeby mi się połączył z podkładem, który mam już nałożony na twarz. Zrobię sobie taki bardzo podstawowy makijaż i będę używała do tego palety z NYXa i wezmę sobie ten cień, może ten, to jest takie coś jak łosoś, delikatna żółć, taka jasna, cielista. Okay, troszkę się do Was przybliżę, żebyście lepiej widzieli. No i nakładam w załamanie ten cień takim puchatym pędzlem.
I teraz będzie bardzo ważna rzecz, już na tym etapie jest to bardzo ważna rzecz. Musicie wyjść tym cieniem jak najdalej w tą stronę. Zobaczcie, że jakby nie zmieniam kształtu mojego oka, nie rysuję tych cieni gdzieś tak po prostu nie wiadomo gdzie pod brew. Trzymam się cały czas mojego kształtu, czyli tego, jak idzie ta moja kość właśnie tutaj i po prostu za nią podążam i rysuję po prostu na dół te cienie w dół. Nie przejmujemy się, że te cienie są dość nisko, wszystko będzie pod kontrolą, uwierzcie mi. Chcę Wam pokazać tą kreskę w taki bardzo przystępny sposób, bez jakichś takich, wiecie, zbędnych filozofii, bez żadnych, nie wiem, nie będę tutaj żadnym kątomierzem Wam pokazywała, w którą stronę tą kreskę zrobić, żeby ona była dobra, bo zaraz same się zorientujecie, jak to jest proste, więc nie róbmy jakby z makijażu jakiejś fizyki kwantowej i wiecie, nie dorabiajmy do tego jakiejś nie wiadomo jakiej ideologii, bo to jest wszystko kwestia dosłownie kilku rzeczy, które poprawią Wasz makijaż, powiedzmy nawet o 100%, więc bez żadnego, wiecie, bez żadnej przesady, bez jakiegoś nadęcia. Pokażę Wam, jak tą kreskę naprawdę narysować w skuteczny sposób. Ok. Mamy coś takiego, zobaczcie. Cień jest rozblendowany, powieka jest zaznaczona i teraz wezmę sobie delikatnie ciemniejszy cień i to może być nawet ten brąz. I odrobinkę sobie poprawię jakby po tym samym, ale niżej, czyli już jakby zbliżam się do powieki ruchomej i wszystko blenduję, żeby to oko było jeszcze po prostu lepiej zaznaczone. Naprawdę bardzo podstawowy makijaż i nic więcej tutaj nam nie trzeba. Jeśli chodzi o powiekę ruchomą, możecie dać jakiś błysk, możecie dać jakiś mat. Ja sobie dam jakiś mat, żebyście lepiej zobaczyły, jak maluję tą kreskę, żeby nam tam się żaden błysk nie odbijał tutaj w światłach. Więc wezmę sobie jakiś zwykły, o właśnie mi się rozwaliła paleta z Ewy. I wezmę sobie po prostu zwykły, matowy, beżowy cień, najzwyklejszy na świecie i nakładam go takimi ruchami wklepującymi w powiekę ruchomą i tym samym oczywiście matuję mój korektor, który jest cały czas mokry, bo ja korektora nie pudruję, zawsze zostawiam go właśnie, żeby on był taki mokry. Wtedy cienie się lepiej trzymają i cienie mają też lepszy po prostu pigment. Mamy coś takiego, widzimy, że te cienie są bardzo, bardzo nisko i teraz genialny trik na to, aby Wasza kreska miała zawsze dobry kąt i żeby nie uciekała za nisko ani za wysoko do góry. Po prostu ona musi podążać za Waszą dolną linią wodną. I tutaj w tym wszystkim nam pomogą właściwie dwa pędzle, one są już jakby do Waszego wyboru.
Pierwszy z nich to jest taki duży pędzel. Jeśli widzieliście poprzednie moje filmy, to on się też tam pojawiał. I to jest pędzel ze sklepu malarskiego, to jest chyba pędzel Renesans, tak, Renesans, numerku 14 i on ma taką, zobaczcie, ściętą tutaj jakby końcówkę, jest po prostu równiusieńki, tak jak pędzel, wiecie, do malowania ławki, tak zwany ławkowiec, więc on ma taki ścięty po prostu koniec idealnie równy. Lub druga opcja to jest pędzel Hulu numerek P40 i to już jest taki, może to Wam pokażę, to już jest taki, zobaczcie, mniejszy pędzelek i on jest bardzo cienki, bardzo płaski i on też się sprawdzi fajnie do tego, co ja właśnie chcę zaraz zrobić. A co chcę zrobić? Chcę sobie po prostu odciąć te cienie po to, żeby poprowadzić sobie pod dobrym kątem moją kreskę. Biorę sobie korektor, który używam jako bazę. Dosłownie potrzebuję go odrobinkę. Zobaczcie na ręce, jego jest dosłownie odrobineczka. Wezmę sobie ten prosty pędzel, nakładam na niego korektor i zobaczcie, co robię. Znajduję moją dolną linię wodną, przesuwam się dosłownie o ciupinkę niżej i idąc za tą linią po prostu rysuję kreskę. Zobaczcie, ta kreska musi iść właściwie równo jak wasza linia wodna. Mam nadzieję, że to widzicie. I teraz oczywiście, sobie biorę resztę korektora i zmazuję to, co mam pod spodem. Zobaczcie, linia jest odcięta i w ten właśnie sposób musi być również namalowana wasza kreska. Jak to zrobić, już Wam pokazuję. Ja z reguły do malowania kreski z reguły najczęściej ostatnio używam linerów żelowych, bo one trzymają się najdłużej, są najbardziej trwałe i najprościej się nimi maluje, bo one się nie rozlewają, nie ciekną, nie zmazują się, po prostu na powiece siedzą i ani drgną właśnie przez cały dzień. I mój ulubiony liner to jest Inglot numerek 77 i to jest eyeliner właściwie, zobaczcie, w żelu on jest bardzo czarny i bardzo trwały. Teraz kluczem do tego wszystkiego, jak Wasza kreska będzie wyglądała, w sensie jak ona będzie precyzyjna i dokładna, tutaj jakby największą rolę odgrywa pędzel. Ja do kresek uwielbiam pędzle również od Hulu i Hulu ma pędzelki w swojej ofercie do kresek idealne i to jest pędzelek numer P44, oczywiście z Hulu. To jest takie maleństwo, zaraz Wam pokażę na zbliżeniu, może mi się uda. Zobaczcie na zbliżeniu, to są takie maleńkie pędzelki, które są bardzo wąskie. Kluczem do dobrej kreski jest to, żeby ten pędzel był w tym miejscu jak najbardziej wąski. Zobaczcie. Bierzemy się do pracy, biorę liner, biorę pędzel z Hulu, nakładam go odrobinę, zobaczcie, na Pędzelek i jeszcze wezmę sobie go, obetrę o rękę. Zobaczcie, ile za dużo produktu jest na tym pędzlu. Nie nakładajcie od razu z pędzla na oko, zawsze sobie otrzyjcie po prostu nadmiar tego linera. Najpierw sobie kreskę na powiece ruchomej. Zaczynam mniej więcej od środka oka i tak też będę chciała, żeby ta kreska wyglądała. Nie chcę, żeby ona była bardzo w kąciku, chcę, żeby ona mi to oko fajnie wyciągnęła, więc im bliżej środka oka, tym ta kreska się zmniejsza, jest bardziej cienka i jakby wchodzi i wyłania się potem z tych rzęs. Czyli ona właściwie zaczyna się od zera albo minimalnie ją gdzieś tam widać i im bliżej tutaj kącika zewnętrznego, tym kreska jest oczywiście grubsza. Ja preferuję kreski, które mają mniej więcej taki grubość powiedzmy ze 2-3 mm. Myślę, że większe, takie pół centymetra to już będą takie bardzo, bardzo toporne. Więc jakby ja z reguły robię coś takiego i zobaczcie, dochodzę do samego końca mojej powieki ruchomej. Oczywiście staram się, żeby ona była równa, bez żadnych, wiecie, zębów, ani niczego takiego. Dochodzę do samego końca powieki ruchomej. Bardzo często widzę, że macie namalowane kreski, to bardzo widać w tym takim złym makijażu permanentnym, że kreska kończy się jeszcze zanim się skończyło w ogóle oko i jest ten dzióbek do góry, ta jaskółka, więc ona kompletnie jakby zaburza, skraca oko, nam zmniejsza oko. Więc to jakby patrzcie, żeby ta kreska się kończyła idealnie tam, gdzie kończy się wasza powieka. Jak jest dla mnie za mało czarna, dokładam linera. Lepiej dołożyć sobie go 3 razy niż raz za dużo i zrobić po prostu sobie plamy. I ona ma się właśnie, tak jak mówiłam, wyłaniać z Waszych rzęs. Zobaczcie, mamy coś takiego i jestem przy samym końcu mojego oka. I teraz czas na jaskółkę, najbardziej przerażającą ze wszystkich rzeczy, jeśli chodzi o kreskę. Ale tu mamy sprawę ułatwioną, bo zobaczcie, że mamy linię, która nam pokazuje, jak ta jaskółka ma iść. Więc te cienie nam bardzo ułatwiły całą robotę. Znowu nabieram liner, znowu otrzepuję o rękę i podążając za tą kreską, która już jest narysowana, taka kreska pomocnicza, stempluję sobie kreseczkę do góry. Jaka ona będzie długa, to już jest Wasza decyzja. Najlepiej, żeby ona miała tak powiedzmy, nie wiem, no coś takiego to jest, myślę, że tak centymetr, półtorej centymetra, żeby ona jakby, ta jaskółka miała długość. I teraz mamy coś takiego, zobaczcie, mamy po prostu linię i teraz musimy tą linię połączyć z naszą powieką ruchomą. Biorę sobie pędzelek w ten sposób, czyli na płasko i delikatnie staram się to łączyć.
Powoli, żeby nie zrobić sobie krzywdy i nie zrobić sobie kuku, żeby nie trzeba było mazać całego oka, więc to jest ważna, ważna rzecz. Obracam pędzel. Tak jak Wam będzie wygodnie, tak manewrujcie sobie pędzelkiem. Możecie go obracać tak, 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 jak Wam będzie po prostu wygodniej. Ja już mam po prostu jakąś taką wprawę, że automatycznie tym pędzlem obracam i staram się tą kreseczkę połączyć, żeby ona była jak najbardziej prosta. Jeśli lubicie, żeby ta jaskółka była tak widoczna, tak jak mam na przykład teraz, że tu jest taki, widzicie, prosto, prosto dołek i prosto, w porządku. Ja wolę jednak, żeby ta kreska była bardziej prosta i bardziej, jak wiecie, połączona w takiej linii prostej. I tak też sobie chcę zrobić. Kreska jest gotowa, zobaczcie, że nie zamyka oka, ładnie się ciągnie do góry. Zawsze możecie sobie ją jeszcze wyciągnąć bardziej w bok. Ja może sobie tak w sumie zrobię, żeby ona była troszeczkę dłuższa. Minimalnie dosłownie. O, minimalnie, tak żeby ją po prostu było widać. I zobaczcie, że moja powieka jak jest do góry podniesiona, to jest piękna, ale jak jest na dole, to już ta kreska się troszkę załamuje i gdzieś ta kreska nam ginie, zamyka się jakby w tym oku. I żeby to wszystko poprawić, jakby żeby ona była ta kreska widoczna i spełniała swoją rolę, tu możecie bardzo fajnie sobie zagrać na przykład kępkami rzęs. I zaraz pokażę Wam fajny sposób na to, jak ten kącik jeszcze bardziej wyciągnąć, żeby spotęgować efekt właśnie tej kreski i kociego oka. Będę sobie teraz kleiła kępki, to są takie troszkę inne kępki i to są kępki z Mani Beauty i one są większe jak normalna kępka. One wyglądają, zobaczcie, w ten sposób. One są no po prostu większe. Zaraz Wam pokażę różnicę, jak wyglądają takie kępki, jak wygląda kępka, która jest po prostu zwykłą, klasyczną kępką. I to jest kępka Mani Beauty, ta większa, a to jest zwykła kępka. Tak wygląda różnica. I nie wiem, czy to jest ostre, nie widzę. Ale tak wyglądają te kępki. To są obydwie kępki w rozmiarze 10, czyli taki najbardziej, powiedzmy, klasyczny. Dziesiątki, ósemki to są takie po prostu najbardziej popularne kępki. Ale ja, żeby sobie oko wyciągnąć, nakleję sobie tych większych właśnie z Mani Beauty, dziesiątki oraz dwunastki i używam do tego kleju Duo. Nakładam sobie go odrobinkę gdzieś na jakąś podkładkę, podstawkę. Zacznę od kępek w rozmiarze 12. Muszę sobie tutaj wziąć lusterko bliżej. Odczekam chwilę, aż ten klej stężeje i nałożę sobie tą kępkę w samym kąciku mojego oka. Zaraz sobie zobaczycie.
Do mojego oka. Jeśli potrzebuję gęściej, więcej ich oczywiście doklejam. Ja dokleję sobie tak, myślę, że ze 2-3 te dwunastki. I osobny film o klejeniu kępek również bym chciała, żeby powstał, bo to jest dla Was również czarna magia, z tego co wiem, więc wiadomo, że zawsze lepiej co się tłumaczy na warsztatach i na kursach, ale myślę, że z internetu też możecie coś, jakąś wiedzę wyciągnąć. Mam 3 dwunastki tutaj na oku. Ja potem będę jeszcze tuszować, więc one troszeczkę pójdą do góry. Teraz przykleję sobie dziesiątkę. Teraz dziesiątka i już bliżej środka oka. Samemu się kępki klei ciężko, bo mało widać po prostu na oku, jak od góry nie widzimy za bardzo, co się dzieje. Ale to jest oczywiście kwestia wprawy. Ok, tak to wygląda. Zobaczcie, oko wygląda zupełnie inaczej, jak rzęsy są przyklejone. Zobaczcie tu, oko jest zdefiniowane. Na dole nie mam jeszcze nałożonego nic, ale tam właśnie tylko będę sobie tuszowała rzęsy, więc nie będzie totalnie nic. Tak to wygląda. Zrobię drugie i zaraz do Was wracam. Ok, wracam z takim krótkim podsumowaniem. Widzicie, oczy mam już zrobione, kreski wyglądają w ten sposób. Myślę, że to wyszło całkiem fajnie. Dajcie mi znać, czy film był dla Was przydatny, czy wyciągnęłyście kilka lekcji z tego filmiku i czy Wam się w ogóle on przyda i czy zastosujecie się do moich rad i będziecie próbować malować kreskę moim własnym sposobem. To jest taki mój autorski sposób, który naprawdę sprawdza mi się na wielu twarzach. Jeszcze mnie nie zawiódł, więc tak, tym akcentem się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę, liczę na jakieś komentarze, subskrypcje oraz kciuki w górę i dziękuję bardzo, do zobaczenia. Trzymajcie się, do następnego.